Witam Państwa serdecznie. Dziś porozmawiamy o niebezpiecznym zgrzytaniu zębami. Dlaczego niebezpiecznym? Dlatego, że niestety wydawałoby się tak banalny problem może doprowadzić do bardzo poważnych konsekwencji. Zgrzytanie zębami, inaczej jest nazywane bruksizm, może dotyczyć zarówno dzieci, jak i osoby dorosłe. I dzisiaj Wam wyjaśnię, jakie są tego powody, o czym świadczy takie zgrzytanie, jakie konsekwencje, jeżeli nie leczymy tego problemu. No i oczywiście, co możemy zrobić w domu w sposób naturalny. Także bądźcie ze mną do końca. Takie zgrzytanie zębami to jest jedna z przyczyn zaburzenia funkcjonalnego jamy ustnej, która się spotyka najczęściej i może występować zarówno w dzień, jak i w nocy. I ogólnie polega na tym, że występują bardzo silne i niekontrolowane uciski, skurcze w mięśniach twarzy, żuchwy i ten ucisk na zęby jest wtedy tak mocny, że jest kilkakrotnie mocniejszy niż ta siła, z którą zwykle gryziemy normalnie potrawy. Mówi się, że nawet dwieście pięćdziesiąt kilogramów na jeden centymetr kwadratowy tak mocny jest ucisk. Nic dziwnego, że przy takiej sile ucisku pojawiają się bardzo poważne problemy już w okolicy jamy ustnej, bo mogą powstawać pęknięcia na zębach. Zęby się stają bardzo wrażliwe na dotyk i na zimno, na gorąco, na jakieś słodkie smaki. Mogą nawet łamać się zęby przy takim ucisku. Oczywiście też pojawiają się problemy z samym stawem żuchwowym i stany zapalne, i zmiany zwyrodnieniowe. Mówi się, że osoby, które mają ten problem przewlekły i nic z nim nie robią, to nawet mają zmienioną twarz. Twarz ma wtedy taki wygląd albo kształt bardziej kwadratowy. Zwykle takie początkowe zmiany to człowiek sam nawet nie zauważa i nie zauważa, że tymi zębami zgrzyta bardzo często. Może to zaobserwować dentysta przy takim zwykłym na przykład badaniu podstawowym i zwrócić człowiekowi uwagę. Natomiast oczywiście, jeżeli problem jest dłuższy, no to wtedy już to się nie da nie zauważyć, bo bardzo często powierzchnia zębów jest po prostu wytarta, jest gładka i zęby są po prostu u góry płaskie. Dodatkowo pojawiają się bardzo mocne bóle. Te bóle mogą być w okolicy żuchwy, te bóle mogą być też w okolicy szyi, bo napinają się mięśnie nie tylko twarzy, tylko mięśnie twarzy, szyi, potylicy. Bardzo często u ludzi boli głowa. I na przykład osoby, które budzą się rano i wyczuwają, że Właśnie napięcie jest takie w mięśniach, albo głowa mocno boli, a w ciągu dnia przestaje boleć, albo żuchwa i mięśnie tu twarzy, no takie wrażenie, że rzeczywiście człowiek coś żuł w nocy, to musi to być takie no, sygnał, czy rzeczywiście w nocy nie zgrzyta zębami. Bo człowiek jak śpi, to ten problem występuje w fazie R E M, takie przejście między różnymi fazami snu. No sam tego nie odczuwa, nie słyszy. No chyba że partner zwróci uwagę, bo rzeczywiście dla partnera to może być bardzo uciążliwe. Takie zgrzytanie w nocy występuje od kilku sekund do kilku minut czasami. Przy takim zbyt mocnym napięciu, przy bruksizmie, może pojawiać się też trzask, taki chrupanie w stawach żuchwowych i na to też warto zwrócić uwagę, jeżeli pojawił się taki objaw, czy nie dlatego, że jest mocne zbyt zaciskanie zębów. Czasami ludzie mający ten problem nawet w dzień tego nie zauważają, bo niektóre osoby rzeczywiście mają bardziej w dzień ten problem i on występuje wtedy nie jako zgrzytanie, tylko jako ściski zębów. Pracuje przy komputerze, prowadzi człowiek samochód, jest mocno skoncentrowany i zęby są po prostu zaciśnięte i to jest niekontrolowane. My czasami możemy z Wami poobserwować, jak patrzysz na kogoś, kto na przykład jest bardzo zdenerwowany i coś tam sobie myśli, a jemu szczęka po prostu chodzi, tu mięśnie chodzą, człowiek ściska te zęby, a jeżeli mu zwrócić na to uwagę, to będzie zaskoczony, bo on sam tego nie odczuwa. I wiecie Państwo, najczęściej, jeżeli komuś boli głowa, występują szumy uszne, pojawia się zapalenie stawów albo właśnie trzaskanie w tym stawie, no najczęściej człowiek nie myśli o tym, że to od tego nadmiernego napięcia. A czasami warto po prostu przeanalizować, pójść na przykład do dentysty, sprawdzić, powiedzieć, jakie dolegliwości występują. Bardzo często powodem tych dolegliwości może być budowa anatomiczna, na przykład nieprawidłowy zgryz, albo coś było nie tak zrobione w czasie leczenia stomatologicznego. Jakieś wypełnienie było zrobione nieprawidłowo, jakaś korona jest nie taka, albo jakiś aparat ortodontyczny człowiek nosi i to też może przeszkadzać i powodować takie zmiany. I wtedy to jest bardzo łatwe do poprawy. Natomiast oczywiście problemy bywają bardziej skomplikowane, na przykład choroby neurologiczne, takie jak parkinsonizm, może powodować, bo to są niekontrolowane ogólnie ruchy mięśni albo padaczka, niekontrolowane skurcze. Także tu też towarzyszyć temu może bruksizm. Ale tak jak już omówiliśmy, że bardzo często to napięcie nerwowe, bo stany depresyjne, stany lękowe bardzo często są predyspozycją do powstania takich problemów.
Natomiast jeden z bardzo częstych powodów pojawiania się tego problemu to oczywiście są robaki. Po prostu pasożyty w organizmie człowieka, zarówno u dziecka, jak i u osoby dorosłej. Ze względu na to, że pasożyty, zatruwając nasz organizm, produkują taką ilość związków toksycznych, że podrażniają te i pobudzają właśnie układ nerwowy, wywołując jego nadmierne napięcie, co powoduje skurcze mięśni. Dodatkowo pasożyty zaburzają wchłanianie ważnych składników. Na przykład występuje niedobór magnezu. Jak niedobór magnezu, wiadomo, skurcze mięśni, ale my to traktujemy bardziej jak skurcze mięśni w łydkach mogą się pojawić, ale mogą się pojawiać skurcze wszystkich mięśniach, między innymi twarzy, żuchwy i może pojawiać się bruksizm, a raczej pojawia się, bo to jest bardzo częsty objaw. Dodatkowo witaminy z grupy B też przestają się wchłaniać, jeżeli jest infekcja pasożytnicza, a witamina B jeden, B sześć i B dwanaście szczególnie są ważne dla układu nerwowego. Też takie pobudzenie układu pokarmowego, wywołanie stanów zapalnych na śluzówce powoduje dyskomforty, a dyskomforty nawet w czasie snu, kiedy człowiek śpi, powodują ogólne spięcie w całym naszym ciele. Jeżeli wiemy, jakie są powody, to oczywiście w ten sposób trzeba też zadziałać. W zależności od przyczyny dobieramy odpowiednie kuracje. Jeżeli chodzi o pasożyty, to wiadomo, trzeba zastosować odrobaczania i później uzupełnić niedostające pierwiastki i witaminy, i minerały. Dodatkowo pamiętajmy, że nawet jeżeli przyczyną były pasożyty, warto zastosować zioła i olejki aromaterapeutyczne, które będą wyciszać układ nerwowy, bo tak jak powiedziałam, pasożyty powodują pobudzenie układu nerwowego. Nieprzypadkowo dzieci się robią nadpobudliwe, bardzo mocno ruchliwe, także to jest bardzo istotne, żeby zadziałać wielokierunkowo, żeby nie tylko usuwać pasożyta, a tylko jeszcze później naprawić te wszystkie konsekwencje jego obecności. No i oczywiście dla osób przyczyną, u których jest po prostu stres, no to zioła i olejki aromaterapeutyczne. Jakie zioła najbardziej się sprawdzą? W tym problemie najczęściej są polecane waleriana, rumianek i melisa i najczęściej razem robi się taka mieszanka ziołowa i szklankę takiej herbaty można stosować dwa razy dziennie, no ale szczególnie poleca się przed snem. Bardzo dobrze się sprawdza też passiflora. Ona wycisza układ nerwowy i jednocześnie poprawia jakość snu. Myślę, że wiele osób też lubi adaptogeny. Ashwagandha to jest jeden z adaptogenów, który pomaga i wyciszyć układ nerwowy i jednocześnie daje energię i siłę na cały dzień. Ze względu na to, że człowiek, który cierpi na bruksizm, no to on też nie ma takiej odpowiedniej jakości snu. Po prostu śpi gorzej, Mogą być takie mikrobudzenia się w nocy. Może być też delikatne zaburzenie rytmu serca, a to znaczy też organizm będzie niedotleniony, a człowiek w ciągu dnia później będzie zmęczony. Dlatego ashwagandha jest takim uzupełnieniem i taką pomocą, żeby organizm szybciej się później regenerował. Dodatkowo przy stresie, no wiadomo, jak będzie mniej organizm reagował na stres, będzie bardziej przystosowany do tych sytuacji, to takie skurcze mogą po prostu nie występować. Jeśli chodzi o olejki aromaterapeutyczne, no to najlepsze są lawenda, bergamotka, melisa, może być stosowany ylang-ylang w połączeniu z innymi olejkami i olejki się stosują na różne sposoby. Można po prostu do takiego dyfuzora, żeby w powietrzu rozprzestrzeniał się ten aromat i żeby wyciszał człowieka. Można to robić jako kąpiele i ogólne, albo można też robić okłady. Nawilżyć ciepłe, w ciepłej wodzie ręcznik i po prostu przykładać na żuchwę taki ręcznik, który powoduje rozluźnienie mięśni. Tak samo można przykładać taki ręcznik na kark. Bardzo dobrze w olejkach też się kąpać. Też można takie te kąpiele relaksacyjne przed snem regularnie stosować. Natomiast co my możemy zrobić jeszcze? Są takie suplementy, które pomagają w pracy z jednej strony układu nerwowego, a z drugiej strony naszych mięśni. I na przykład do nich należy omega trzy, bo te kwasy tłuszczowe E P A i D H A mają działanie i przeciwzapalne, i neuroprotekcyjne. Bardzo dobrym suplementem w tej dolegliwości będzie też koenzym Q dziesięć, ze względu na to, że on regeneruje energię, odbudowuje tą energię wewnątrzkomórkową, wspomaga mitochondrię, też ściągając to napięcie z naszego ciała. Nadmierne pobudzenie układu nerwowego może też zdejmować suplement o nazwie GABA, a jeżeli u kogoś występuje bruksizm nocny i powoduje to też zaburzenia snu, można też suplementować melatoninę. Także zobaczcie, w zależności od tego, jakie są przyczyny dolegliwości, to można dobierać sobie różne suplementy, zioła i olejki. Ale bardzo często jest tak, że trzeba to, jasne, że nie wszystko naraz, ale jednak łączyć kilka różnych jakby kierunków działania. Jeżeli na przykład, tak jak mówiliśmy, jest problem z pasożytami, no to wiadomo, że i niedobory pierwiastków będą, i nadpobudzenie układu nerwowego będzie, i problemy ze snem mogą występować. Także wydawałoby się, że przyczyna jest jedna, ale dolegliwości wywołuje kilka i każda z tych osobnych nawet dolegliwości może powodować takie napięcie. Także dlatego kompleksowo podchodzimy do problemu. Jeżeli Państwo potrzebujecie więcej uzupełniających informacji, na przykład jak zrobić to odrobaczanie, albo gdzie wziąć dobre suplementy z witaminami Z witaminą B, z taką całą grupą, bo to najlepiej się sprawdza. To wszystkie uzupełniające materiały znajdziecie w opisie pod tym wideo. Dam Wam linki, wszystkie, które potrzebne do różnych nagrań, które też znajdziecie na moim kanale. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę Wam dużo, dużo zdrowia i mam nadzieję, że dużo korzyści dla siebie wyciągnęliście z tego filmu. Zdrowia dla wszystkich i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.